A jaka była komenda, żebym show inspect? Jak to było? Show inspect gun, kurwa? Ja nie pamiętam.
No kurwa, dorobisz się, Jano.
Bardzo dobrze. Ustawienia, zaraz to znajdziemy.
Ja pierdolę.
Zbadań broń. F, o, dobra, czyli jest. O, a, zobacz. Kurwa.
Jo pierdolę.
Dwa razy. O, zobacz, jak wygląda.
Da, teraz czerwoną teraz.
Patrz.
Uuu. A!
Mocne. Ogólnie obserwuj cenę tego noża. Ciekawe, ile wypierdoli niedługo.
Nie no, kurwa.
Ruby jest kurwa 5 razy piękniejszy, co nie?
Ale wy pamiętacie, jakiego ja miałem Ruby, nie?
No tak, miałeś takiego.
Ja nie miałem czystego Ruby, a tu kurwa wygląda, jakby on w ogóle nie był poharatany, nie?
Może floaty usunęli bez?
No mogli chwilowo.
Ej, ale widzę, że często się kręci nożem teraz. Cały czas praktycznie. A bym chciał, żeby przytrzymał. O, zobacz. No widać tu, że jest troszeczkę.